Stworzymy sobie teraz prostą ścieżkę ruchu robota. Pokażemy, jak to wygląda, jak się robi ścieżki. Wybieramy sobie bazę, która jeszcze jest zerowa, jeszcze nie jest określona. Wybieramy sobie nasze narzędzie, które już mamy przeuczone i w trybie ruchu robota jog przesuwamy sobie robota do pierwszej ścieżki ruchu, do pierwszego naszego punktu. Zapisujemy ten punkt jako punkt PTP, jako właściwie ruch PTP, czyli point to point. Przestawiamy robota do drugiego punktu, również go zapisujemy. No dodamy sobie tutaj kilka takich punktów, żebyśmy mieli jak pokazać i zademonstrować tą naszą ścieżkę ruchu robota. Tutaj pojedziemy sobie jeszcze w górę, zapiszemy punkt. Jedną pozycję domową damy na sam koniec, żeby robot zaczął od pozycji domowej, przejechał nam ścieżkę i skończył również w pozycji domowej. Zrestartujemy naszą symulację i ją załączymy. I będziemy mogli teraz zaobserwować ruch robota przejeżdżającego poprzez zdefiniowane przez nas punkty. No i widzimy, robot pojechał tak, jak go zaprogramowaliśmy. Zmniejszymy sobie troszeczkę prędkość ruchu robota. Analogicznie jak działa to Stitch Pedanta, to jest taki jakby wirtualny override. Możemy sobie teraz to zwolnić trochę, raz jeszcze odpalić i widzimy, że robot jedzie wolniej. Przejechał dokładnie tak samo po ścieżce. To, co możemy sobie tutaj jeszcze zmienić, to zaokrąglić ścieżkę ruchu, żeby nie była taka kanciasta jak przed chwilą, tylko żeby robot po tych punktach przejechał płynnie, bez zatrzymywania się. Wtedy robot nie osiągnie dokładnie tych punktów, tylko będzie je zaokrąglał, będzie je skracał, będzie je, tak jak to się mówi, ścinał. Tak? I teraz widzimy, że ścieżka ruchu była płynna i wyglądała dużo ładniej dla oka. Tak, zwolnimy sobie tą prędkość jeszcze mocniej i widzimy, jak robot sobie jedzie, nie zatrzymuje się między tymi punktami i wraca do pozycji domowej. Tak, to jest opcja blending, którą możemy włączyć, wyłączyć. Jeśli ją wyłączymy, no to zobaczymy znowu, że robot w każdym punkcie będzie się zatrzymywał, aby go osiągnąć z zadaną dokładnością.